W 1979 roku, kiedy Ojciec Święty Jan Paweł II przybył do Polski pierwszy raz jako papież, przybył również tutaj do Kalwarii, podzielił się tym swoim doświadczeniem, jak ważne w jego życiu, w kształtowaniu jego serca, jego też pobożności i duchowości było sanktuarium kalwaryjskie. Mówił wtedy, że zawsze ilekroć tu przybywał do Kalwarii, miał świadomość tego, że zanurza się w rezerwuarze wiary, nadziei, miłości, które na to miejsce, na te wzgórza, z których sam pochodził, z tej ziemi, na to sanktuarium naniosły pokolenia pielgrzymów, wśród których przecież był on sam, więc on również czerpał z tego miejsca, ale także wnosił w to miejsce. My to po latach widzimy i z tego skarbca też czerpiemy, z tej jego duchowości, która kształtowała się tu, na kalwaryjskich dróżkach.
Wieczorem 7 czerwca 1997 roku Ojciec Święty Jan Paweł II przybył do Łagiewnik po modlitwie różańcowej, która odbyła się w Sanktuarium Matki Bożej Królowej Podhala w Ludźmierzu. Tutaj spotkał się ze zgromadzonymi w kaplicy klasztornej. Wygłosił przemówienie, które rozpoczął od słów Misericordias Domini in aeternum cantabo. Przybył tutaj jako pielgrzym i zaraz na początku tych swoich słów wypowiedział, że nic tak nie jest potrzebne człowiekowi jak miłosierdzie Boże. Owa miłość łaskawa, współczująca, wynosząca człowieka ponad jego słabość ku nieskończonym wyżynom świętości Boga. Tutaj, w tym miejscu, Ojciec Święty dziękował za dar świętej siostry Faustyny. Ta pielgrzymka odbywała się 4 lata po beatyfikacji apostołki Miłosierdzia. Tutaj również Ojciec Święty zobaczył makietę przedstawiającą plany rozbudowy Sanktuarium Bożego Miłosierdzia, na których znajdowała się również bazylika. Wtedy również pobłogosławił kamień węgielny, kamień przywieziony z Golgoty, który był wmurowany pod budowę nowej Bazyliki Bożego Miłosierdzia.
W czasie pierwszej wizyty do Kalwarii w 1979 roku Ojciec Święty nawiązał w przemówieniu do słów z Mateuszowej Ewangelii, gdzie Pan Jezus mówi, że nie samym chlebem żyje człowiek, ale każdym słowem, które pochodzi z ust Bożych.
Nie ustawajcie w modlitwie. Trzeba zawsze się modlić, a nigdy nie ustawać, powiedział Pan Jezus. Módlcie się i kształtujcie poprzez modlitwę swoje życie.
I z tego miejsca popłynęło wtedy to najważniejsze orędzie. Papież sam mówił:
Niech więc z tego miejsca do wszystkich, którzy mnie słuchają, tutaj albo gdziekolwiek, przemówi to proste i zasadnicze papieskie wezwanie do modlitwy. A jest to wezwanie najważniejsze, najistotniejsze orędzie.
W czasie pierwszej pielgrzymki do Sanktuarium Bożego Miłosierdzia w krakowskich Łagiewnikach Ojciec Święty w przemówieniu podjął również wątek modlitwy. Mówił takie słowa.
W żadnym czasie, w żadnym okresie dziejów, a zwłaszcza w okresie tak przełomowym jak nasz, Kościół nie może zapomnieć o modlitwie, która jest wołaniem o miłosierdzie Boga wobec wielorakiego zła, jakie ciąży nad ludzkością i jakie jej zagraża.
Tutaj, na tym miejscu również zawierzał Jezusowi Miłosiernemu całe swoje posługiwanie papieskie. Mówił: przychodzę tu, aby zawierzyć wszystkie troski Kościoła i ludzkości miłosiernemu Chrystusowi.
Na progu trzeciego tysiąclecia przychodzę, by raz jeszcze zawierzyć Mu moje Piotrowe posługiwanie. Jezu, ufam Tobie.